Kamil Piórkowski jest gościem Świata Sportu. Cześć, Kamil.
Cześć, jestem.
Jakie nastawienie przed walką? Bo patrząc na twój uśmiech, to wręcz szeroki, więc forma chyba dopisuje.
Tak, forma jest życiowa, aż sam siebie zaskakuję, że udało mi się tak dobrze przygotować w tak krótkim czasie. No, czuję się pewnie, czuję się lepszy, nie mogę doczekać się walki, jest taki głód, wiesz, aż tego, żeby tam wejść i zrobić swoją robotę. Także fajnie, myślałem, że będzie stres przed debiutem, a jest tylko ekscytacja.
Czyli mówisz, że masz pełen plan gotowy na walkę, wiesz, co masz robić.
Wiesz co, to nie jest game plan. Mam swoje akcje, jestem dobrze przygotowany po prostu.
Przygotowując się do takich walk, przygotowujesz pod konkretnego przeciwnika, czy szukasz po prostu tego wszystkiego, co masz najlepsze w swoim arsenale?
Wiesz co, wcześniej miałem walczyć z Arturem, więc szykowałem się pod Artura, sparowałem z cięższymi przeciwnikami, trenowałem z cięższymi przeciwnikami. No i widzisz, zmienili mi to, więc się to nie przydało, ale normalnie raczej szykuję się pod konkretnego przeciwnika. No, zmianę przeciwnika miałem na miesiąc przed walką, więc po prostu już będę robił swoje.
Powiedz mi, bo to jest zawsze bardzo ciekawe dla wielu ludzi, którzy jednak nie siedzą w tym świecie. Jesteśmy teraz kilka dni przed samą walką. Jak wygląda te ostatnich kilka dni przed wejściem do oktagonu? Czy to jest dorzucanie jeszcze do pieca na sam koniec, czy jednak chill out?
Wiesz co, teraz po prostu gdzieś tam utrzymuję ten głód tych emocji, tych sportowych ćwiczeń. Jak to wygląda u mnie? Gdzieś tam no, z rana jest po prostu rozciąganie, rozruch, pół godziny szybkiego treningu, jeszcze trochę tarcz z trenerem, gdzieś tam poleganie na tej szybkości, żeby się rozruszać, przepalenie organizmu, żeby tam był ten drugi oddech i tyle. Nie zajeżdżam się. W ostatnim tygodniu raczej po prostu staram się utrzymać ten cały czas gaz, żeby być w gazie, utrzymać te tempo.
A, no ale muszę ci powiedzieć, że naprawdę musisz czuć się mocny, bo patrząc tutaj po wszystkich, nikt nie ma tak szerokiego uśmiechu jak ty.
Haha, nie wiem, czym to jest spowodowane, może dlatego, że jest, wiesz, środek tygodnia, środa, myślę, że w piątek, szczególnie po 22 pojawi się więcej uśmiechu, jak już wiesz, no.
Czyli rozumiem, że już są plany na tym, co będzie się działo po walce, tak?
No wiesz co, po walce mam tydzień takiego roztrenowania i później przygotowuję się do kolejnej, do walki z Arturem, także tak to wygląda.
Powiedz mi, bo pytamy tutaj wszystkich o to, co myślisz na temat tak dużej eskalacji freak fightów i freak fighterów na gali profesjonalnej?
Wiesz co, ja myślę, że każdy powinien mieć szansę spróbować swoich umiejętności, jeśli te umiejętności będą coś reprezentować. Bo wiesz, jeśli wejdziesz tam i nie potrafisz nic, ma to wyglądać jak bójka pod żabką, no to bez sensu, ale jeśli czujesz się na tyle pewnie, żeby coś pokazać, że nie będzie wstydu, no to czemu nie? No wiesz, teraz na całym świecie jest tendencja, że freaki wygrywają z profesjonalnymi zawodnikami, nie? Jake Paul to rozpoczął, więc wszystko jest możliwe.
No, okazało się jednak, że to jest właśnie rzecz, która mnie niesamowicie zaskakuje często, bo jak pamiętamy te pierwsze jakby freak fighty, to rzeczywiście no, one wyglądały jak wyglądały, nie miały wiele wspólnego ze sportem, ale ci ludzie zaczęli trenować, prawda?
Tak, nie miało. Dokładnie. No i to pokazuje, że jeśli skupisz się na czymś i bardzo tego chcesz, no to możesz dorównać nawet zawodowcom. No i gdzieś tam do tego w swojej karierze też będę dążył. Teraz jest za wcześnie, żeby mówić, że już jestem tak dobry, ale jak spotkamy się za 2 lata, myślę, że będziemy mogli pogadać, że będę mógł czuć się jeszcze lepiej, no.
No, to jest chyba nieodłączny element teraz tego wszystkiego, że nie dość, że trzeba być super w oktagonie i rzeczywiście tam pokazać swoje umiejętności, to jeszcze trzeba robić całą tą otoczkę, co?
No tak wygląda marketing, nie? W dzisiejszych czasach. Ja na szczęście jestem uniwersalny i idziemy do przodu.
Tak, no muszę ci powiedzieć, że nie mogę naprawdę tak uśmiechniętego zawodnika, będę oglądał twój pojedynek i po prostu będę pamiętał ten uśmiech.
Super, bardzo mi miło.
Dobrze, także czego ci życzyć w takim razie?
Samych zwycięstw w mojej karierze, myślę.
Długiej, pasjonującej kariery bez kontuzji pewnie, co?
Dokładnie tak.
A jakie jest twoje największe wyzwanie? Jakim, no może niekoniecznie, może przeciwnik, ale jest ktoś na przykład taki, kogo masz na horyzoncie, kogo byś chciał zlać?
Wiesz co, no ja się skupiam na następnej walce, czyli na Arturze mamy do wyjaśnienia tam parę rzeczy w oktagonie, parę zaległych spraw, więc nie mogę się doczekać tej walki. No a Adam jest po prostu rozgrzewką.
Czyli konflikt jest, co?
Jest, tam jest już i trzeba go wyjaśnić.
Także my życzymy zwycięstwa, kolejnych zwycięstw i tego, że konflikt w końcu się wyjaśni, tak? I zwycięzcą będzie ten pan, tak?
Dzięki.
Dzięki bardzo.
Wszystkiego dobrego.
Dzięki.